To teraz sobie pogadajmy. Znowu to zrobiłaś. Kolejna. Zniknęła bez śladu. Tym razem nie będzie litości. Albo gadasz, albo lecą iskry. Nie jesteś zwykłą pralką. Jesteś agentem. Tym razem to ja mam plan. Rekonstrukcja zdarzeń. Ten sam cykl, ta sama procedura, ale zanim... I teraz tylko spróbuj znowu. Skarpetka nie ginie. Skarpetka jest brana przez pralniczą mafię. Albo przez sąsiadkę z dołu. Nie wiem, ale przysięgam, zbliżam się do prawdy. Cześć. Nawet jeśli się nie podobało, to i tak zasubskrybuj i polajkuj.